Dzisiaj o jedzeniu, którego w Polsce na pewno nie znajdziecie, oraz o konstrukcji typowego, tradycyjnego malajskiego domu. Zaczynamy od jedzenia. Przedstawiam Wam satay celup. Sate to jest typ sosu, a celup oznacza taplać. Jesteśmy w restauracji, w środku stołu znajduje się taki garnek z gotującym się sosem sate, a my mamy takie patyki jak do szaszłyka. Na tych patykach mamy owoce morza, mięso oraz warzywa, które wrzucamy do tego sosu po to, żeby nam się to zagotowało oraz przesiąknęło tymi przyprawami. A te przyprawy to jest mieszanka przede wszystkim orzechów ziemnych z chili, z cynamonem, z papryką oraz kilkoma innymi składnikami. Satay Celup to jest potrawa wywodząca się z miasta Melaka. To jest miasto dwie godziny na południe od Kuala Lumpur i tak są tacy ludzie, którzy dwie godziny jadą tylko po to, żeby to zjeść. Te szaszłyki, które widzieliście, wybieramy sobie dowolnie z, z lodówek, które znajdują się w restauracjach. Jeden taki patyk kosztuje w przeliczeniu na nasze jakieś złote dwadzieścia. Mają na oku siedemdziesiąt do osiemdziesięciu różnego rodzaju mięsa, owoców morza czy też warzywa. Kiedy kończymy, przychodzi szef restauracji i tak jak tutaj widzicie, ładnie nam liczy te patyki, ile sobie zjedliśmy, układa je w taki piękny wzorek. No tu akurat był na takiej grubszej imprezie z dwudziestoma osobami, więc trochę tych patyków nam poszło. A teraz o konstrukcji malajskiego domu. Też w mieście Melaka tak się składa. Malajski dom, na, naczelna różnica jest taka, że on nie jest ustawiony na gruncie, tylko on usta-, ustawiony jest na takich palach. A dlaczego? Chodzi o to, że po pierwsze, żeby tego nie zalało podczas powodzi, po drugie, żeby powietrze przepływało pod podłogą, czyli to jest takie naturalne chłodzenie. No i po trzecie, żeby żadne węże nam nie wlazły tutaj do domu. Dodatkowo w typowym malajskim domu są takie zamykane okiennice, które przede wszystkim su-, służą do chłodzenia. No i trzecia taka ważna część, którą tu widzicie, choć tu jest, tu jest bardzo mała, to jest weranda. To wszystko na dzisiaj. Dzięki, cześć.